Morfeusz to jedna z najbardziej ikonicznych postaci uniwersum Matrix. Jako lider ruchu oporu Syjonu, ostatniego bastionu ludzkości, prowadził walkę przeciwko maszynom, które zniewoliły ludzi, zamykając ich umysły w symulowanej rzeczywistości zwanej Matrixem. W dzisiejszym filmie opowiem wam o postaci, którą znamy między innymi z kultowej sceny, gdy oferował on Neo czerwoną i niebieską pigułkę. Pierwsza z nich była symbolem poznania prawdy o otaczającym ich świecie, a druga nawiązywała do wymazania pamięci i przywrócenia Neo do jego dawnego życia. Z góry dziękuję wam za pozostawienie łapki i komentarza, bo pomaga to w rozwoju kanału. O młodości Morfeusza wiadomo niewiele. Jak większość ludzi żył kiedyś w Matrixie, nieświadomy jego prawdziwej natury. Został jednak wybudzony przez jednego z dawnych rebeliantów, choć tożsamość tej osoby pozostaje nieznana. Po ucieczce z Matrixa Morfeusz szybko wyrósł na jednego z kluczowych przywódców ruchu oporu i został również dowódcą statku zwanego Nebuchadnezarem. Swój szybki awans w społeczności ludzi zawdzięczał charyzmie, determinacji oraz głębokiej wierze w proroctwo, które mówiło o przybyciu wybrańca, osoby, która miała zakończyć wojnę z maszynami i wyzwolić ludzkość z Matrixa. W Syjonie miał również wrogów, którzy potępiali jego ślepą wiarę w proroctwo, a jednym z nich był dowódca sił obronnych ludzkości Jason Locke. Upór w dążeniu do celu ostatecznie doprowadził go do Neo, młodego hakera, którego Morfeusz wyzwolił z Matrixa, wierząc, że to właśnie on jest przepowiedzianym wybrańcem. Pełnił on wobec Neo rolę mentora i przewodnika. Wprowadził go w tajniki Matrixa, ucząc, że jego zasady, w tym prawa fizyki, są jedynie iluzją, którą można manipulować. Wierzył, że Neo ma zdolność przekraczania tych ograniczeń i że to on jest kluczem do wyzwolenia ludzkości. W jednej z głównych scen trylogii, gdy Morfeusz zostaje pojmany przez agentów Smith, jest gotów poświęcić swoje życie, by chronić swoich ludzi, wierząc, że ich przetrwanie jest kluczowe dla przyszłości ludzkości. W miarę rozwoju fabuły filmowej trylogii, postać Morfeusza nieustannie ewoluuje. Jego niezachwiana wiara w proroctwo zostaje poddana próbie, szczególnie gdy zaczyna dostrzegać, że rzeczywistość nie zawsze odpowiada jego przekonaniom. Mimo tych wątpliwości pozostaje jednak zdeterminowany do walki o przyszłość ludzkości. W Matrixie Reaktywacja przeprowadza misję obrony Syjonu przed maszynami, a jego przemówienie do mieszkańców miasta przed nadciągającą bitwą stało się jednym z najbardziej pamiętnych momentów serii. Morfeusz, jak na wielkiego lidera przystało, mimo rosnących wątpliwości, przypomina swoim towarzyszom o sile wiary i nadziei w obliczu przeważających sił przeciwnika. W filmowym uniwersum został ostatecznie zneutralizowany, ale na jego cześć do życia został powołany program Morfeusz, który miał pomóc między innymi Neo w powrocie do Matrixa. Co ciekawe, w grze Matrix Online Morfeusz przeżył i dowodził siłami ludzi w finałowej próbie obalenia maszyn. Na koniec pytanie, gdybyś dostał taką propozycję, to wybrałbyś czerwoną czy niebieską pigułkę? Daj mi znać w komentarzu, tymczasem do usłyszenia, cześć!